Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie we Fortnite'a, bo jeszcze nigdy nie graliśmy, a ja lubię też grać w Fortnite'a. Słuchajcie, nie jestem taki dobry. Właśnie fajnie, że wyszedł nowy ten sezonik. Więc no, biorę moje ulubione rzeczy. Ale jeszcze nie, bo musimy, może weźmiemy dosłownie coś innego, więc tak. Zobaczmy, co tutaj możemy wziąć. Oczywiście ja nie wiem, czy ja wszystko dobrze biorę, ale wiesz, musicie wiedzieć jedno. Nie jestem aż taki nowy, bo już długo gram. Ale ja też za bardzo nie znam Fortnite'a! Kurczaczki! Więc no, ale za chwilę się na nim zemszczę. I gram na o tyle fajnej mapce, gdzie coś wam powiem. Dosłownie niedługo będziemy mogli mieć takich rzeczy, o tutaj nieskończoność. Bo tam jest takie coś i to za 11 minut się otwiera. I tam... Ja pinktole! Co to chodzi? Okej. Nie? I tam będzie można wziąć po prostu pieniążki i tam jest po 1K i zobaczcie, co tu jest. Ja biorę oczywiście beczułeczkę, żeby nie było. I muszę jeszcze coś sobie wziąć. Pompę mam, snajpę mam. A wiem co ja przeważnie to biorę. Tutaj na górze. Easy! Tamto na górze. Więc no. I tak. Wezmę to. Minigana nie będę brał. Dosłownie nie będę. I ja teraz tak, ja lecę do górki, bo o tyle jest to fajne, że tutaj czasami się dzieje jakaś akcja. O kurczę, tutaj są jakieś typki. Dużo pewnie będę dzisiaj ginął, bo nie jestem aż, bo ja nie jestem dobry w Forta, ale dobry jestem w snajpy. Więc no. I wiecie, że tam na dole zamienimy sobie beczułkę później na Rocket Launcher i po prostu będziemy ich... O, tam widzę.
Na dole ktoś tam jest taki, ten typeczek tutaj, ten. Nie będę włączać czatu. Okej, ktoś tam jest, ktoś tam jest. Zabiłem. Uff. O! Muszę się dostać do bazy. Ok, spoko. Będę pić tak długo beczułkę. Muszę jeszcze kogoś zabić, bo chcę sobie kupić Instant Reload. Reload, nie wiem. Ale muszę to dosłownie kupić. Bo w ogóle to pomaga. Nie wiedziałem, że ten... Ja z moim kolegą też robimy mapkę, więc może podamy, jak już będzie gotowa, kod do niej. O! Mamy już reset budulcy. Ktoś tu ląduje chyba. Ktoś tu wylądował. Okej, to mój kolega. I uwaga, za ile? Już za 7 minut. Easy! Wiecie co, idziemy kupić chyba? Nie tu. Okej, ale mogę i tak polecieć. Tą stroną. Tak, tak, to jest. Albo ja już nawet nie będę tego... No i teraz możemy kupić instant. Czego brakuje? Co to jest za ruda? A, nie, mogłem. I tak mnie typ zabił, ale mam nadzieję, że... Tak, zobaczcie, tutaj na dole mam instant. Więc przetestujmy. O Jezu! Ej, co to było? Co to było? Kto to tam stał? Ej, yo! Mocne, mocny. Ale widziałem już snajpa. Snajperka tutaj. Nie, okej, już poszedł. Ok, ale idziemy. Tego tutaj nie chcemy.
Ała! Kurczę! Wkurza mnie. O! Uwaga! Okej, ja lecę tutaj. Okej. Takie małe ubezpieczanko. Jak? Muszę więcej ruchów robić. Okej, wlecę do niego z bomby. O tędy. Okej. Myślałam, że już nie ten, ale musimy bardzo i to bardzo pilnować, bo zaraz będziemy lecieć na ten. Na pieniądze. Hu! Hu! Czy już jest? Sprawdźmy to. Kurczę, nie mogę, muszę polecieć. No i jak? Za ile? Za 3 minutki! Kochani widzowie, za 3 minutki będziemy mieć same mityczne i egzotik. No może nie minigany i tak dalej, ale... No, co ja zrobiłem? Okej, mogę wlecieć tędy. Szybko, góra. Boom. A reset też bym mógł już w sumie...
Zabiłem, zabiłem! Okej. To ja, kolego. Za też 3 minutki. Tego tutaj nie chcę. Ej! Czy wy to widzieliście? Rocket League nam wjechał! Trzeba... Ja idę go niszczyć. O! Gdzie on jest? Ej, yo! Debil! Już niedługo, kochani, będziemy iść, ale już nie powinno być tego Rocket League. Za minutkę! Easy! Jak jestem z kolegami gram, to tak słabo. Lecimy na padzie. O, jak ja nie umiem grać. Okej, okej, widzę, widzę. No wychyl się, wychyl się, wychyl się. Okej, oni są tam na górze. O!
Już jest otwarte, lecę, lecę. Kochani. Lecimy! Wbijamy się! Patrzcie, patrzcie! Szybko! Mamy hajsiwko! Mamy 1000? Mamy 1000! Let's go, koledzy! Koledzy i koleżanki! Mamy to! My to mamy! Szybko zamieniamy, pyk, żeby nie było. Tylko może później jeszcze polecimy. Ja tak w ogóle, ile to zadaje? 97, a to? 138, okej, ja to biorę. Tego nie potrzebuję, bo mam Tomigana. Więc mam miejsca. A, jeszcze to też trzeba kupić. No nie no. Kurczę. Musimy tam iść. Huś! Okej, o to mi chodziło. O ten. No, odcinek już sobie trochę trwa, ale to nic. Bo my gramy dalej. Ja tutaj jedynie boom zrobię takie. Ta kula.
Ta kula. Nikt nie będzie mi tutaj używał. Ale naprawdę, jeśli to tam zostanie otwarte, to każdy może szaleć. Takie dosłownie, każdy szaleje, no bo jak widzieliście, co ja teraz wziąłem, no to nie dostał. Okej, dalej ten typ jest. Ale za chwilkę go zabijemy. No już za chwilkę, już chyba będziemy niedługo kończyć odcineczek. Bo już długo. Easy! Ok, ale ja uciekam, żeby on nam tutaj nic nie ten. O mojo! Kurczaczki. Idę do teammate'a.
Okej, więc widzowie, to będzie jakby na dzisiaj wszystko. Możecie się spodziewać więcej odcineczków z Fortnite'a. Więc no, eluwa, papa! Pa!